Siema, siema, z tej strony NorDaak wraz z kolejnym filmem i przejdziemy od razu do nowości. W sklepie pojawiły się dwa nowe zestawy. Zestaw Stitcha, tak jak widzicie, operator, wykończenie, wizytówka, pozostałe oraz pojawił się kolejny zestaw, jest to zestaw ze Sparksem. Dostajemy operatora i dostajemy od razu odblokowany yy, zestaw do Sykowa. W sumie fajny samochód. Choć ciekawe, czy będzie jakaś nowa mapa, gdzie będzie coś ze śniegiem, z zimą, bo jak widzimy cały ten zestaw w klimacie zimowym. Ale tutaj, wracając, mamy, dostajemy od razu schemat do Sykowa i jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to Sykow został dodany do Warzone. Jest to bardzo potężna broń. Ja ją dopiero odblokowałem, ale już widziałem nie jeden filmik, gdzie ludzie na blisko w budynkach robią z tego, robią miazgę z przeciwników. I żeby ją odblokować, jeszcze nie napisane nie będzie, ale żeby ją odblokować, trzeba było w pięciu różnych meczach zabić czterech przeciwników z pistoletu. Najprawdopodobniej tak. W pięciu różnych meczach zabić czterech przeciwników pistoletu. I tu od razu wam pokażę, tu jest błąd, żeby odblokować atut Akimbo, czyli dwie bronie. To trzeba zabić, tak jak tu mamy napisane, w pięciu różnych meczach trzech wrogów tej broni, korzystając z atutu więcej hajsu i nie broni Renetti, ale właśnie trzeba grać z Sykowem. Tu jest błąd, więc tak nawet na logikę, to jeśli chcemy odblokować dany atut w jakiejś broni, no to na ogół trzeba grać właśnie tą bronią. Więc nie róbcie tego tak jak tu jest napisane, grajcie Sykowem z tym atutem i to powinno się zrobić. Co my tu jeszcze mamy? A to może już pokażemy w grze. Więc najpierw włączymy może Na grabieży na chwilę wejdziemy, to wam pokażę, co jest nowego. I tak jak już widzicie, wchodzimy do bunkra na lotnisku. Jest bez różnicy, który bunkier weźmiemy. Szybko pozbieramy, spotkamy po drodze. Tak jak już tu widzicie, sklep nadal jest. O, nawet nie wiedziałem, że na grabieży jest do kupienia zaawansowany B S P. I o, tak jak widzicie, jest sto procent zarażenia. Czy to oznacza koniec? Dziwne, że w kupieniu. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd. O, już jest na zielono. Dziwne trochę. Tak, i jak widzicie, wraca do stu procent. To oznacza, że mapa zostanie wysadzona. Tego dowiemy się już wkrótce. Tu jak będzie coś ciekawego podczas gry, to wam wstawię film, jak nie, to wytnę i przejdziemy do następnych. Uhuhu.
I tu, tak jak widzicie, jesteśmy już na Battle Royale. Na mapie pojawiły się trzy okręgi. Okręgi na początku rundy rosną. Za-, zaczynają się od niewielkich rozmiarów i stopniowo rosną, aż zajmują całą lokalizację, w której aktualnie są. Te okręgi jest to promieniowanie, inaczej pole radioaktywne. O, tak jak widzicie, już mnie dogania, ale ono za chwilę przestanie rosnąć, więc chcę wam coś pokazać. O, tam był przeciwnik, tu jest promieniowanie, ok. Tak, zginiemy? Tak, właśnie to chciałem was, wam pokazać.
I tu, jak zdążyliście zauważyć, próbowałem wam to pokazać na solo, jednak na solo się tego nie da zrobić, ponieważ po tym jak umieramy, od razu, od razu znajdujemy się w gułagu i jeśli ten gułag wygramy, no to gramy dalej. Jeśli umrzemy po raz kolejny, to przegrywamy rundę. Jeśli zginiemy w gułagu, również przegrywamy rundę. To jedynie działa na dwójkach, trójkach i czwórkach, czyli przy pierwszym, przy pierwszej śmierci wracamy do gry jako zombie. Tylko że gracze wracają jako zombie tylko ci, którzy zginęli w tej strefie, dlatego stałem obok tej strefy, czekałem, aż mnie ktoś zabije. Więc jak w sumie coś, kolejna nowość. No długo nie pograłem tym zombie, ale zabiłem jednego przeciwnika. Tam chciałem po prostu zobaczyć, jaka jest moc tego i zaatakowałem dwóch na raz. Może niepotrzebnie, ale mówię, to było tylko tak, żeby wam to pokazać. Dla tych, co byli na bieżąco z zombie, to teraz zombie jest na tamie, a strefy radioaktywne albo najpierw pojawiła się i na statku, i w więzieniu, albo było po kolei tak, jak się pojawiły strefy zarażenia, czyli statek, więzienie, szpital, tu Downtown, chyba to było przed T V Station, albo na odwrót, dokładnie nie pamiętam, kolejny Superstore, teraz jest Tama. Więc jeśli tak to będzie szło, to nie będzie znikać te strefy. Jeszcze jak się przyjrzycie, to widać taką, o, jest taka czaszka. Więc jeśli to będzie narastać, nie będzie to znikać, to w krótkim czasie, bo to chyba zostało dodane dwa dni temu, w krótkim czasie już, mam powiedzieć, że dość spora część mapy będzie nam odebrana, no bo jednak można wejść w tą strefę, ale nie na długo.
Zobaczymy, jak grają, ale nie będę się tu odradzał, bo mają sklep, mogliby mnie wykupić. Ale mówię, chciałem wam tylko to pokazać. Wyjdziemy z tej gry. No i czy to oznacza, patrząc, że było na grabieży, wam pokazałem, mogłem to pokazać w sumie też tutaj na Battle Royale, ale no, nieważne w sumie. Czy patrząc po tym, że jest sto procent zarażenia, że strefy radioaktywne z każdym dniem coraz to się powiększają, do końca karnetu i sezonu zostało już pięć dni. Tutaj już praktycznie wbiłem ten poziom, jutro pewnie skończymy. Teraz jest, jak to nagrywam, czwarta dwadzieścia osiem, więc czy to oznacza, że z mapą coś się stanie? Czy może potwierdzą się wieści, że mapa zostanie wysadzona? O tym w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Może udostępnijcie, choć ten film trochę taki nudny, ale ze względu na tę godzinę to też staram się mówić ciszej, więc wybaczcie, ale dzięki jeszcze raz. Do następnego. Na razie.